Siódmy dzień lutego, Michał Nowak, zapraszam na magazyn sportowy. Zaczynamy od Cerradu Enei Czarnych Radom, którzy sprawili sporą niespodziankę w Zawierciu. Podopieczni Jakuba Bednaruka po bardzo dobrym w swoim wykonaniu spotkaniu pokonali Aluron CMC Wartę 3-0. Zespół z Zawiercia wciąż boryka się z problemami z rozgrywającymi. Z konieczności na tej pozycji zagrał już trzeci mecz z rzędu nominalny przyjmujący Urosz Kovačević. W ekipie z Radomia zabrakło natomiast drugiego rozgrywającego Aleksandra Woropajewa, który był chory. Cerrad Enea Czarni jednak rozegrali świetny mecz w Zawierciu i zasłużenie pokonali wyżej notowanego rywala 3-0 w setach do 22, 16 i 21.
Myśmy przetrenowali 7 dobrych dni. Dobrego treningu. Pierwszy raz w tym roku kalendarzowym. Dzisiaj mamy... Który mamy? Bo dzisiaj jest Szósty, siódmy.
Szósty, siódmy.
Od stycznia zrobiliśmy jeden dobry mikrocykl i to od razu widać. Widzieliście, Farynę dzisiaj fruwał. Kędzierski najlepszy mecz w sezonie. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że jakie Zawiercie ma problemy i oczywiście tylko my z naszej strony zrobiliśmy dobrze. Dobrze przyjmowaliśmy, dobrze graliśmy pierwszą akcję, a to akurat nie ma znaczenia, czy jest, jaki rozgrywający jest z drugiej strony, bo wiedzieliśmy o tym, że my, jak mamy zagrać, bo widzieliśmy na przykładzie Lubina i Rzeszowa, jak powinniśmy zagrać i to zrobiliśmy dzisiaj, chociaż też uważam, że zepsuliśmy połowę za dużo zagrywek, bo nie potrzebowaliśmy ryzyka. Absolutnie. A wiemy, jakie są problemy Zawiercia, współczuję im. Ja na szczęście mogę wejść na trening, no Oskar już nie wejdzie. Nie pomoże, więc wiem, jaki to jest problem z rozgrywaczami, ja to rozumiem, tylko na koniec sezonu się patrzy na punktację. No, nikt nie patrzy na to, że my gramy dwa mecze po izolacji bez treningu. Po prostu tak jest, tak liga wygląda.
Statuetka MVP tego starcia przypadła Pawłowi Rusinowi, który ostatecznie mecz zakończył z bardzo wysoką 79% skutecznością. Skończył aż 15 na 19 ataków. Radomianie po tej wygranej odskoczyli już na 7 punktów od ostatniej w Plus Lidze PSG Stali Nysa. Więcej o meczu Warty z Czarnymi w czwartkowym programie Tiebreak w telewizji Dami i na portalu cozadzień.pl. Piłkarze Radomiaka Radom po zimowej przerwie wracają do gry w PKO Ekstraklasie. Radomiak po powrocie ze zgrupowania w Turcji mógł trenować w Polsce na naturalnej nawierzchni.
Nastroje są na pewno pozytywne. Niedawno wróciliśmy ze zgrupowania, trenowaliśmy na własnych obiektach. Cieszymy się też z tego przede wszystkim, że pogoda jest taka, że możemy trenować na naturalnych płytach, no nic tutaj nie kombinować, nie ma opadów śniegu, także warunki są bardzo dobre.
W pierwszych tygodniach rundy wiosennej trener Dariusz Banasik nie będzie mógł skorzystać z dwóch zawodników.
Jest to Felipe Nascimento, natomiast tutaj jego taka absencja będzie 2-3 tygodniowa, już mam informację, także to nie jest jakaś bardzo poważna kontuzja. No i Olejarka, który około miesiąca, myślę dwóch, może maksymalnie 2 miesięcy, ale miesiąca, półtora miesiąca będzie do naszej dyspozycji, bo ten uraz, który tak dosyć groźnie wyglądał, okazał się, że aż tak bardzo groźny nie jest. Pozostali zawodnicy są do dyspozycji. W jakiej są dyspozycji, to się przekonamy.
W ostatnim sparingu przed startem wiosny w PKO Ekstraklasie Zieloni przegrali z Legią Warszawa 0-4.
Ostatni sparring całkowicie gdzieś nam, można powiedzieć, nie wyszedł, ale też zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że to był mecz po jednym treningu w Polsce, po zgrupowaniu i też w trudnych warunkach. I myślę, że mecz z Wisłą Płock będzie totalnie inny, tym bardziej, że gramy u siebie. Liczymy na naszą publiczność, która mam nadzieję, że w tej nowej rundzie też dopisze frekwencja, pomimo że gramy w poniedziałek i zapraszamy wszystkich właśnie, a zrobimy wszystko, żeby ten mecz po prostu wygrać.
Zieloni jesienią przegrali tylko dwa razy, ze Stalą Mielec oraz ze swoim pierwszym wiosennym rywalem, czyli z Wisłą Płock. Radomiak będzie więc chciał się zrewanżować za tamtą porażkę. Mecz rozpoczął się już po emisji tego wydania magazynu sportowego.
Ja mam trochę sentyment do tego zespołu, powiem tak, bo sporo zawodników, którzy tam grają, prowadziłem, bardzo dobrze znam. Jest to Kuba Rzeźniczak, jest to Damian Zbozień, Patryk Wolski, Dominik Furman, także fajnie będzie, że przyjadą tutaj do Radomia, będą przeciwko swojemu były trenerowi tutaj grali. No pamiętam, że w tamtym pierwszym meczu nam nie wyszło, przegraliśmy 1-0, także jest tutaj chęć rewanżu, ale wracając do zespołu, jest to dobrze zbilansowany zespół, który gra fajnie w piłkę, nie gra jakiejś takiej fizycznej piłki, tylko techniczną. Jest dużo takich właśnie technicznych zawodników, bardzo jest niebezpieczny u siebie, gorzej na wyjeździe, ale myślę, że tutaj trener na pewno popracował na tym, żeby trochę zmienić ten mental w swoim zespole i na pewno czeka nas dosyć trudny, trudny pojedynek. Ważny bardzo, ale trudny.
Wynik starcia Radomiaka z Wisłą Płock możecie Państwo sprawdzić na portalu cozadzień.pl. Podamy go też we wtorkowym wydaniu sportu w telewizji Dami. Ani punktu nie zdobyła E.Leclerc Moya Radomka Radom w starciu z Ił Capital Legionovią Legionowo w meczu 17. kolejki Tauron Ligi. W hali Radomskiego Centrum Sportu spotkały się trzeci i czwarty zespół tabeli Tauron Ligi. W partii otwarcia jednak zupełnie nie było tego widać. Legionovia wygrała do 14. W drugiej partii rywalizacja była bardziej zacięta, ale znów przyjezdne wygrały, tym razem do 23. W trzeciej odsłonie górą była Radomka, zwyciężając do 23. Czwarty set rozgrywany był na przewagi i ostatecznie zwyciężył zespół z Legionowa 27-25 i w całym meczu 3-1.
No pierwszy set nie należał do najlepszych, co było widać, natomiast już potem ta walka była punkt za punkt i naprawdę chyba mało zabrakło, żebyśmy doprowadziły do tiebreaka. Troszeczkę już ta gra zaczęła się bardziej kleić w tym trzecim, czwartym secie, natomiast no bardzo, bardzo żałujemy końcówki. No ale Legionovia pokazuje, że jest w dobrej formie w tym sezonie, my natomiast cały czas falujemy i nie możemy tej dyspozycji dobrej znaleźć.
Chcieliśmy tutaj wygrać, szczególnie po tym pierwszym secie, gdzie nie zagrałyśmy w ogóle z naszą siatkówkę. Potem gdzieś to zebrałyśmy się w garść i wyglądało to naprawdę dobrze. Byłyśmy zespołem, walczyliśmy o każdą piłkę. Naprawdę była bardzo fajna atmosfera, no tak naprawdę mało brakło. Myślę, że tutaj musimy się skoncentrować, że do końca, tak naprawdę być skoncentrowany do końca meczu, bo wiadomo, przeciwnik też nie odpuszcza i musimy walczyć. No.
Legionovia po raz drugi w tym sezonie wygrała z Radomką. Podopieczne Ricardo Marquesiego spadły na piąte miejsce w tabeli Tauron Ligi. Szersza relacja z meczu Radomki z Legionowią w czwartkowym programie Tiebreak w telewizji Dami i na portalu cozadzień.pl. Premiera 10 lutego o godzinie 18:05. Kolejnej porażki w Energa Basket Lidze doznali koszykarze radomskiego HydroTrucku. Tym razem przegrali w Gliwicach. W Gliwicach zmierzyły się zespoły, które od bardzo dawna nie wygrały ligowego starcia. Przed tym spotkaniem po raz ostatni HydroTruck cieszył się z triumfu 21 listopada, kiedy to wygrał ze Stalą Ostrów Wielkopolski. Jeszcze dłużej na zwycięstwo czekali Gliwiczanie, którzy po raz ostatni wygrali z HydroTruckiem w Radomiu 14 października ubiegłego roku. Niedzielny pojedynek był ważny dla obu ekip w kontekście utrzymania w Energa Basket Lidze. Radomianie w Gliwicach zagrali bez jednego ze swoich kluczowych zawodników, Danilo Ostojicia. Do przerwy gra podopiecznych Michajło Walina pozostawiała wiele do życzenia. GTK prowadził 51-36. W drugiej połowie radomianie poprawili nieco swoją dyspozycję, ale do zwycięstwa zabrakło. 27 sekund przed końcem gospodarze prowadzili 81-79. Ostatecznie miejscowi zwyciężyli 86-82. Dla Gliwiczan było to czwarte zwycięstwo w tym sezonie.
No, źle zaczęliśmy to spotkanie. Na pewno ciężko jest wrócić, tak grając na takim poziomie energii. Próbowaliśmy, nie udało się, na pewno brakowało Danilo, który wnosi do naszego zespołu dużo energii i jakości. No ale skupiamy się na następnym przeciwniku, chcemy przepracować ten tydzień ciężko i mam nadzieję, że damy z siebie wszystko w meczu u siebie.
Do drużyny z Radomia wrócił w ostatnim czasie A.G. English, zawodnik, który swego czasu był najlepszym strzelcem Radomian. W Gliwicach zdobył tylko 6 punktów.
On nie grał koszykówkę 2,5 miesiąca. Moim zdaniem oczekiwania klubu jak klubu jest duża, ale ja jestem 30 lat, pracuję jak trener i ja wiem, że to jest ciężko, że to nie jest komputer.
I to jest to kwestia, oczywiście to, co pan mówił, ja się zgadzam. Jego body language był taki, jak jest, ale moim zdaniem on tak cały czas ma taki body language i to może być taka, on jest taka osoba, a z drugiej strony ja by tak mówił, da reszta chłopaka, koji tu trenują 2 miesiące, mu nie pokazały taki kierunek, jak se to musi robić, jak se to musi grać, jak później pokazali, on ma szansę to oglądać sa ławki. A zgadzam się, da zrobił tam niedobry mecz i da nie było tam nic fajnego, ale mówię jeszcze raz, nie chcę go bronić, ale myślę, da wszyscy wiedzą, da ciężko jest grać po 2,5 miesiąca, kiedy nic nie grasz, nie masz żadnego meczu. To tylko może oczekiwać osoba, która nie ma pojęcia z sportem i koszykówką i życiem. Tak da ja spróbuję najszybciej wrócić tego chłopaka do zespołu, ale to potrwa oczywiście.
Sytuacja HydroTrucku w tabeli Energa Basket Ligi robi się coraz gorsza. Co prawda radomianie są w dalszym ciągu na 14. miejscu, ale mają tyle samo punktów co 15. GTK Gliwice i o jedno oczko więcej niż ostatni polski cukier Pszczółka Start Lublin, który jednak ma o jedno rozegrane spotkanie mniej. Trzecioligowcy z naszego regionu mają za sobą kolejne zimowe sparingi. Kończyli je w odmiennych nastrojach. Na boisku MOSiR-u ze sztuczną nawierzchnią w Radomiu spotkali się dwaj trzecioligowcy, ale z różnych grup rozgrywkowych, czyli Broń Radom i Wisła Sandomierz. Pojedynek toczony był w dobrym tempie. Radomian w pierwszej połowie zawodziła skuteczność. Rywale nastawili się natomiast na kontrataki. Do przerwy goli nie było. Dopiero w drugiej połowie padła jedyna w tym spotkaniu bramka. W 49. minucie do siatki trafił Michał Kielak, który najprzytomniej zachował się w polu karnym. Broń wygrała z Wisłą Sandomierz 1-0.
Przed każdym meczem mamy jakby założone swoje cele, które chcemy realizować i w pierwszej połowie realizowaliśmy to bardzo dobrze. W drugiej połowie zdecydowaliśmy się zejść do średniego pressingu, to też miało jakby to było skutkiem tego, że robiliśmy dużo zmian i kiedy chłopcy wchodzą, ta struktura się trochę zmienia i jest ciężko się zaadaptować, dlatego uważam, że dobrze się zaadaptowali do tej sytuacji. Jeżeli chodzi o wynik, wiadomo, że zawsze fajnie jest wygrywać, ale nie to jest teraz najważniejsze. 12 marca będziemy chcieli wygrywać.
Uważam, że sparring był bardzo pożyteczny, myślę, dla dwóch stron. Dwie drużyny stworzyły całkiem niezłe widowisko. Jedna i druga drużyna miała swoje sytuacje, miała swoje momenty przewagi. Uważam, że mecz taki był wyrównany. Wiadomo, że 1-0 dla gospodarzy jest taką fajną gdzieś tam psychologiczną przewagą, ale uważam, że ja też Mogę być zadowolony z postawy swojej drużyny. Stworzyliśmy sobie sporo sytuacji, może troszkę zabrakło skuteczności, ale jakby to nie jest też ten okres, w którym za wszelką cenę musimy wygrywać. Ciężko pracujemy, widać po niektórych zawodnikach jednak, że mają te kilogramy i kilometry w nogach, jeszcze nie ma tej świeżości. Tutaj drużyna gospodarzy widać, że była pod tym względem troszkę lepsza, troszkę świeższa, ale tak jak mówiłem już, to jest bez znaczenia, wyniki są bez znaczenia. Ja buduję tą drużynę i na tych kilku akcjach będziemy na pewno taki pozytywny przekaz budowali.
Kolejny mecz sparingowy Broń rozegra w sobotę.
Możemy popracować sobie 5 dni na boisku u nas bez sparingu i dopiero w sobotę gramy grę kontrolną z Skrze Ostrowiec w Ostrowcu Świętokrzyskim.
W gorszych humorach swój sparing kończył inny trzecioligowiec z naszego regionu, czyli Pilica Białobrzegi, ale podopieczni Tomasza Grzywny rywala mieli z wyższej półki. Była to bowiem drugoligowa Pogoń Siedlce. Do przerwy był remis 1-1, ale w drugiej połowie skuteczniejsi byli rywale, którzy ostatecznie wygrali 3-1. Kolejny mecz kontrolny Pilica rozegra w środę, a jej rywalem będzie czwartoligowy KS Raszyn. Mecz odbędzie się w Białobrzegach. To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym magazynie sportowym. Do zobaczenia za tydzień.